Granica funkcji w punkcie. Spróbuj za x dać zero, zatem masz minus jedynkę nad zero. Symbol nieoznaczony. Na pewno granica będzie plus albo minus nieskończoność. Żeby to oszacować, możesz sporządzić wykres mianownika, czyli x kwadrat. Jak wygląda wykres y równe x kwadrat, to parabola z wierzchołkiem w punkcie zero, zero, parabola uśmiechnięta. Zatem w zerze przyjmuję wartość zero. No i tą zero po lewej, jak i po prawej stronie zbliżamy się po wartościach dodatnich. Zatem zero dam ze znaczkiem plus. I teraz nieskończoność określam, jaka to jest nieskończoność. Ujemne nad dodatnie to ujemne. Granica minus nieskończoność. Zatem to jest granica niewłaściwa. Jak możesz inaczej obliczyć taką granicę? Zobacz. Granica przy x zmierzającym do zera, x minus jeden nad x kwadrat. Możesz spróbować rozpisać ten ułamek w następujący sposób. Licznik damy sobie x minus jeden, który mnoży ułamek jeden nad x kwadrat. Teraz granica x zmierza do zera, jeden nad x kwadrat. Jak wygląda wykres jeden nad x kwadrat przy x zmierzającym do zera? jeden nad x kwadrat. No tutaj powinieneś już pamiętać takie rzeczy. jeden nad x kwadrat to wykres jest w ten sposób. X zmierza do zera, zatem ta część zmierza, ucieka zarówno z tej, jak i z tej strony do nieskończoności. X zmierza do zera, więc cały nawias zmierza do minus jedynki. Minus jeden razy nieskończoność daje nam minus nieskończoność. Mamy granicę w dwójce, zatem zobacz, jeśli za x dasz dwójkę, w liczniku otrzymasz sześć, w mianowniku zero do kwadratu to zero, więc symbol nieoznaczony. No i teraz z wykresu mianownika x minus dwa do kwadratu, no to jest parabola x kwadrat przesunięta o dwie jednostki w prawo.
Przechodzi przez dwójkę na osi x i to jest parabola uśmiechnięta. Przyjmuje wartości dodatnie z lewej, jak i prawej strony dwójki. Stąd zbliżamy się do wartości zero, ale od strony dodatniej, po wartościach dodatnich. Zatem dam sobie zero ze znaczkiem plus i ten symbol nieoznaczony na pewno już powie Ci. Nieskończoność ustal tylko jaki znak. Plus. I tu jest plus, to jest plus nieskończoność. Tyle wynosi ta granica, to jest granica niewłaściwa. Oczywiście taką granicę możesz również rozpisać w taki sposób. trzy x nad x minus dwa do kwadratu rozpisać jako granicę x zmierzający do dwójki trzy x, dać sobie przed ułamek razy jeden nad x minus dwa do kwadratu. I teraz próbować szacować. To zmierza nam do zera, ponieważ jest do kwadratu, to zawsze będzie zmierzało po wartościach dodatnich do zera. I teraz cały ułamek jeden nad x minus dwa kwadrat będzie zmierzać do plus nieskończoności. trzy x, x zmierza do dwójki, więc trzy razy dwa to jest sześć. sześć mnoży plus nieskończoność to plus nieskończoność. Mamy granicę w trójce. Zobaczmy, jeśli za x dam trójkę, otrzymam minus cztery nad wartość bezwzględna z zera to zero, więc symbol nieoznaczony. I możemy wspierać się wykresem mianownika. Jak wygląda wykres wartość bezwzględna x minus trzy? No to jest przesunięta wartość bezwzględna o trzy jednostki w prawo i wykres wartości bezwzględnej w trójce. Zobacz, przychodzi nam trójka z lewej strony po wartościach dodatnich, z prawej strony po wartościach dodatnich, więc zbliżamy się do zera, wartości zera po wartościach dodatnich. Zatem zero ze znaczkiem plus. Z tego symbolu nieoznaczonego już wiesz, że granica jest z pewnością nieskończoność, ustal tylko jaka. Ujemne nad dodatnie to ujemne, granica niewłaściwa minus nieskończoność. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.